Cześć, z tej strony BaYo. Zapraszam Cię na nową serię filmów poświęconych poradom z mojej folii. Seria ta powstała na prośbę jednego z widzów. Na wstępie zostaw lajka, komentarz oraz subskrybuj kanał. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak przygotowuję moją glebę pod pomidory, ogórki czy pierwsze nowalijki, koniecznie wpadnij na nowy film. Opowiadam tam wszystko od kopania ziemi przez obornik, kompost, aż po domowe triki takie jak skorupki jaj, banany czy pokrzywy przed wsadzeniem moich sadzonek. Moja gleba to ciężka glina, ale z roku na rok robi się coraz lepsza. Nawet w zimę działam. Zabiegi takie jak magazynowanie śniegu pod folią bardzo dobrze później oddają wczesną wiosną. A jak sadzę rośliny, zostawiam lekki dołek, żeby woda nie uciekała na boki. Pomaga to łatwiej podlewać mniejszą ilością wody niż normalnie. Żadnych nawozów, oprysków, nie daję nawet miedzianu na moje pomidory. Rosną bez tego. Chcesz poznać cały ten proces krok po kroku? Zapraszam do obejrzenia pełnego materiału, w którym wszystko opowiem. Link w opisie. Pozdrawiam serdecznie, BaYo.